I dzisiaj w towarzystwie pięknego słoneczka, no i silnego wiatru lecimy na Raciążek Ciechocinek. I jestem w okolicy Nowego Ciechocinka. Chciałem tu przejechać terenem, ale tu szans nie ma żadnych. Widać, że obecne wichury drzew tu nie oszczędzały. Tu normalnie cmentarzysko jest wielkie drzew. Nie chciałbym być w tym momencie, kiedy tu wiało i te drzewa się przewracały jak zapałki, tak jak to widać. No dobra, trzeba się wycofać i jechać jakoś inaczej. I z tego co widać, to nad Włocławkiem potężna chmura deszczowa na 100%. No a teraz jestem w Raciążku. No i bym zaliczył dzisiejszy lutowy dzień jako przedwiośnie. No tak przynajmniej ja to odczuwam.
I w pięknym słoneczku, prawdziwe przedwiośnie, a w Ciechocinku żywej duszy. Tam widzę jakiś odważny kuracjusz zaczyna ćwiczyć w siłowni na powietrzu. Trzy ruchy zszedł. Może za mocno wieje. Ale jest super. Piękne słoneczko grzeje. Także mamy przedwiośnie. I potężna sosna za moimi plecami została powalona przez te wichury przy tym barze, gdzie zawsze dawała cień w upalne dni w Ciechocinku, gdy się schabowego tu jadło. Cienia nie będzie. I ta nadchodząca z lewej strony chmura, czuję, że przerwie moją przygodę z przedwiośniem. No i mamy grad z silnym wiatrem. I tak jak mówiłem, mamy grad z silnym wiatrem. Mam tu już przystanek. Zaraz się schowam. Także przygoda ze słońcem zakończona na dzisiaj. Ho, ho, ho. O. No i mam schronienie. Muszę to przeczekać. Na pewno będzie dobrze, no ale na razie jest masakra.
Mieliśmy wiosnę i już mamy zimę. Taką mamy dynamikę w tym lutym. I po 12 minutach nawałnicy i gradu wychodzi piękne słoneczko. Znowu wiosenka jest górą. Także takie zjawiska to ja bardzo uwielbiam. Jedziemy, 20 km jesteśmy na miejscu.